Chyba kiedyś zginiesz. Poważnie?
Co za kolejka? Rysia też.
No, bo nie tak tylko 814 lat, a wszystko
A czas dodatkowy to na koniec tam.
Może początek tam.
No wiesz, każdy dostał temat, a to jest
Chorągiewki roski.
Kierujcie go tam gdzieś.
Zrób tam porządek.
Tak. Dobra, generalnie tak. Ruszamy spod makro w parach, po dwie osoby, tak? Jedziemy na Stary Rynek. Tak. Jedziemy na Stary Rynek. Kto jedzie z pannami młodymi, ten jedzie w szyku bojowym, tak? Na Stary Rynek. Chłopacy, którzy jadą sami, będą blokować skrzyżowania. Oni wyłącznie mogą wyprzedzać, tak?
Żona na prezydenta!
Nie nadaje się. Dobra, jak wjedziemy na Wielką, na Wielkiej stajemy wszyscy, żeby musimy czekać, aż reszta z tyłu do nas dojedzie. Tak? Wjeżdżamy na Stary, objeżdżamy cały ratusz i stajemy pod pręgierzem. Pod pręgierzem stajemy tak.
Na jodełkę!
Jodełkę. Jeden jedzie tu, jeden jedzie tu, tak? Po lewej stronie, lewa, prawa. Między sobą takie gdzieś odległości, żeby panny młode stanęły i zrobiły sobie zdjęcia. Po środku musi być gdzieś tyle też miejsca, żeby stanął jeszcze jeden motor, który będzie jechał od tyłu.
Powinno być ładnie wyznaczone, narysowane linie.
Nie. Po środku będą stać te motory, które będą z tyłu, nie zmieszczą się w jodełce.
Żanka, robimy próbę tu.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania?
Tak, bo
Pamiętajcie, żeby były odległości między motorami.
Na Starym Rynku ja się będę darła.
No, jak jadą?
Tak, parami.
Parami. Tak, parami. Na końcu stajecie, ale te na końcu, co sobie nie zmieszczą się w jodłę, to będą wjeżdżały pomiędzy te środki.
Ale Aga, nie wjeżdżają w jodłę motocykle bez panien młodych.
A gdzie wjeżdżają?
Tak, żeby nie wjeżdżały w jodłę motocykle bez panien młodych.
No gdzie mamy wjechać?
Jeszcze raz! Nie ma wyprzedzania! Ci, co jadą z pannami młodymi i co jadą z tyłu. Wyłącznie wyprzedzają osoby, które są w tym chętne do tego, żeby blokowały skrzyżowania. Okej?
A cała reszta
Bo nie mamy zezwolenia od policji.
Im wjeżdża.
Dzięki! Macie jakieś pytania?
Tak, która jest godzina?
Co?
Policja zatrzyma, to wy nie jedziecie w grupie z nami.
Nikogo nie ma!
My się nie znamy. My się nie znamy.
Mandaty płaci Żanka!
Wjeżdżacie?
A bluzki to na wydawali.
Obstawa jedzie z przodu, cztery jadą z przodu. Zjeżdżać rowerami stąd już!
Jak organizacja udana?
Dobrze, dobrze. Nawet z panami policjantami rozmawiałam.
No patrz, <laughs> znajomości trzeba rozwijać.
No nie no, bo mieliśmy pozwolenie na 90 motocykli, a jest 156. No także zapraszamy do zdjęć z panami.
Ile puszek? Mamy cztery. Pusta jest. Dwójki? Dwójka to bliżej tu.
Konrad! Weź mój telefon!
Idziecie w lewo, wokół Starego Rynku z Natalią. Zapraszam. Ogródek do ogródku.
Poczekaj, poczekaj najpierw sekundę.